Hochland Professional przedstawia cheddary w plastrach.
Nazywam się Dawid Klimaniec i jestem szefem kuchni restauracji Figa. Bardzo cenię cheddary Hochland za ich teksturę. Są wyjątkowo plastyczne i rozciągliwe. Ich elastyczność pozwala na kreowanie szerokiego spektrum finger foodów w ofercie bufetów bankietowych i weselnych. Przekąski z cheddarami Hochland długo zachowują swoją świeżość. Nie wysychają na krawędziach i nie ciemnieją. Bufety wyglądają bardzo apetycznie i kolorowo. Przygotuję cannelloni z cheddara z szyjkami rakowymi i chipsem z ryżu. Wybrałem cheddary Hochland, bo mam pewność, że będę mógł nadać plastrom pożądaną formę bez ryzyka, że ser pęknie lub złamie się. Cheddary w wygodnych plastrach umożliwiają szybką pracę i ten sam efekt za każdym razem. Przy tworzeniu dużych wydarzeń stała wysoka jakość i łatwość pracy z produktami to podstawa sukcesu. Topione sery cheddar pozwalają na stworzenie wielu różnych przekąsek bankietowych. Poza cannelloni przygotowałem szpinakowo-cheddarowy biszkopt z pastą z tuńczyka, slidersy z szarpanym policzkiem wołowym, mini szaszłyki oraz szoty z mini tostami. Plastry dzięki swojej sprężystości łatwo przyjmują pożądaną formę i trwale ją utrzymują, ser nie pęka i nie łamie się. Przekąskę przygotowuje się szybko. Jest ona efektowna, apetyczna i dobrze utrzymuje świeżość na bankietowym stole. Przygotowanie finger foodów z tymi produktami to gwarancja stałej jakości i wygoda pracy.
Hochland Professional. Inspiracja i edukacja.